Zapraszamy do świata Stajni Borycz. Miejsca, gdzie pasja spotyka się z tradycją. Historia tego ośrodka to opowieść o miłości do koni, nieustannym rozwoju i dążeniu do perfekcji. To tutaj, w sercu natury, tworzymy przestrzeń, gdzie każdy, niezależnie od wieku i doświadczenia, może zrelaksować się i przeżyć niezapomniane chwile. Przyjedź do nas i stań się częścią tej wyjątkowej historii. W sąsiedztwie pól i łąk, z dala od miejskiego zgiełku w województwie opolskim w powiecie strzeleckim, czeka na Was wyjątkowe miejsce. Stajnia Borycz to ośrodek agroturystyczny, w którym nabierzecie sił na cały rok. To tu w naszych apartamentach spełnicie marzenia o leniwym wypoczynku i odstresowaniu się. Do Waszej dyspozycji jest także strefa spa, w której mamy m.in. sauny, jacuzzi oraz ściankę solną z miejscem do relaksu przy muzyce. Nie czekajcie zatem, tylko pakujcie walizki i przyjeżdżajcie albo przylatujcie. Na terenie ośrodka jest możliwość lądowania helikopterem, a jeżeli poruszacie się samochodem elektrycznym, mamy też stację do jego ładowania. Nasz ośrodek to także raj dla miłośników koni. Przez cały pobyt możecie być naprawdę blisko nich. W ośrodku czekają na Was 4 piękne apartamenty, w których może zamieszkać nawet 6 osób. Są one wyposażone m.in. w aneks kuchenny, łazienkę, klimatyzację, kominek, internet bezprzewodowy oraz wyjście na taras. Apartamenty Borycz mogą być także świetną bazą wypadową do zwiedzania regionu. Nie brakuje tu miejsc ze wspaniałą, interesującą historią, do których dotrzecie na przykład na rowerach elektrycznych wypożyczanych w naszym ośrodku.
Pierwszą propozycją do zwiedzania jest Góra Świętej Anny. Dziś słynie z sanktuarium oraz klasztoru franciszkanów, które mieszczą się na jej szczycie, a 27 milionów lat temu był to aktywny wulkan. Teraz jest to centrum pielgrzymkowe, które co rok przyciąga setki tysięcy pielgrzymów, a w 1983 roku miejsce to odwiedził papież Jan Paweł II. Góra Świętej Anny to jednak nie tylko centrum śląskiej pobożności, ale też zachwyca pięknem krajobrazu, bogatą przeszłością historyczną i wspaniałą przyrodą. To bowiem rezerwat geologiczny, który znajduje się na terenie Parku Krajobrazowego. Turyści z całego świata przyjeżdżają także, by zobaczyć dumę regionu, Bazylikę Świętej Anny, czyli perłę architektury sakralnej. Geopark to natomiast prawdziwy skarb dla miłośników przyrody. Bogactwo form geologicznych, unikalne gatunki roślin i zwierząt, a także liczne ścieżki edukacyjne sprawiają, że jest to miejsce idealne na rodzinne wycieczki i relaks na łonie natury. Spore wrażenie robią także monumentalny pomnik czynu powstańczego, symbol heroizmu i walki o wolność oraz amfiteatr skalny wybudowany pod koniec lat 30. XX wieku przez hitlerowców. Miały się tam odbywać wiece polityczne. A ci, którzy lubią adrenalinę, mogą skorzystać z całorocznej atrakcji, jaką jest zjeżdżalnia grawitacyjna Harcówka. To jedyny taki obiekt w województwie opolskim, z którego mogą skorzystać zarówno dzieci, jak i dorośli.
Aktywnie może być też w samym ośrodku Stajnia Borycz. Podczas gdy wasze dzieci będą korzystały z licznych atrakcji na świeżym powietrzu, wy możecie zrelaksować się na naszym tarasie. To doskonałe miejsce na chwilę wytchnienia. W cieniu drzew, z dala od zgiełku, możecie naładować baterie w harmonii z naturą.
A z naładowanymi bateriami możecie wybrać się na spływ kajakowy na rzece Mała Panew. W gminie Kolonowskie czeka na Was profesjonalna infrastruktura, fachowa pomoc pracowników przystani oraz dodatkowe atrakcje, z których można skorzystać przed lub po spływie.
Sama wyprawa będzie dla Was niezapomnianą przygodą w miejscu, gdzie malownicze krajobrazy i czysta woda tworzą idealne warunki do aktywnego wypoczynku. Bez względu na to, czy jesteście początkującymi czy doświadczonymi kajakarzami, trasy na rzece Mała Panew zapewnią Wam mnóstwo emocji i wrażeń, łącząc relaks z przygodą, pływając wśród pięknej, dzikiej przyrody.
Coming down to the wire. While the world sleeps, we'll keep burning brighter and brighter.
To nie jedyna atrakcja w gminie Kolonowskie. W środku lasu w Staniszczach Wielkich na nieczynnym szlaku kolejowym numer 175 możecie przesiąść się na drezyny. Trasa staniszczańskiej kolei drezynowej liczy około 6 km. Po dojeździe do końca torowiska drezynę należy obrócić o 180 stopni i wrócić na linię startu. Pojazdy pomieszczą do 5 osób, a pedałować może jedna lub dwie osoby. Na trasie odkryjecie piękno opolskiej natury, zielone lasy, niekończące się pola, usłyszycie śpiew ptaków i przeżyjecie niezapomnianą przygodę.
Po tak intensywnym dniu będziecie mogli zrelaksować się w naszym ośrodku przy aromatycznej kawie, podziwiając nasze konie. Tam też na życzenie serwowane są pyszne śniadania. Dla najmłodszych przygotowaliśmy kącik z zabawkami, piłkarzykami czy grami wideo.
Kolejnym celem waszej wyprawy rowerowej może być wieża widokowa w Utracie. Dotrzecie do niej przemierzając między innymi malownicze aleje dębowe, ciesząc się widokiem pięknych lasów i stawów. Po drodze możecie zatrzymać się przy nich, aby odpocząć i podziwiać zapierające dech w piersiach krajobrazy.
Stawy w Utracie tworzą łącznie 7 zbiorników rybnych położonych obok siebie i oddzielonych wąskimi groblami. Największy ze stawów znajduje się tuż przy nowej wieży widokowej. A z samej wieży roztacza się niesamowity widok na okolicę. Wieża ma 5 poziomów widokowych i liczy 16 metrów wysokości. Można stąd podziwiać m.in. dzikie ptactwo żyjące nad stawami oraz okoliczne lasy. Warto zabrać ze sobą lornetkę. Przy odrobinie szczęścia możecie dostrzec tutaj m.in. czaple, żurawie, łabędzie i zimorodki. Jest tam także siedlisko orła bielika.
A na zasłużony odpoczynek wrócicie do naszych pięknie urządzonych, przestronnych apartamentów, w których króluje drewno. Każdy z apartamentów posiada prywatny taras, na którym możecie delektować się widokiem na otaczającą naturę. Pokoje są komfortowo urządzone, tak byście poczuli się jak w domu. Czekają na Was także nasze konie. Możliwość karmienia ich jabłkami, marchewkami lub sianem to niezapomniane przeżycie dla dzieci i dorosłych. Doświadczycie magii wspólnego obcowania z tymi wspaniałymi, dostojnymi zwierzętami.
Stuck in a head rush about it. World's spinning fast, we're moving slow. I don't know how, but we found it, something supernatural. The space between us, oh, it feels like home. Oh, you feel like home wherever we go.
Na zakończenie dnia zapraszamy do naszej strefy spa. Tam czekają na Was m.in. jacuzzi, ścianka solna, a także sauna sucha oraz infrared. Cieszcie się spokojem i błogim relaksem, zamykając oczy i zanurzając się w chwili wytchnienia. Będziecie mogli wspaniale wypocząć oraz zregenerować siły.
Kolejny dzień w naszym ośrodku to kolejna okazja do poznania regionu. Na wielbicieli historii nie lada gratka czeka w gminie Gogolin.
Wśród pól i lasów leży Kamień Śląski, w którym na początku XII wieku powstał Pałac Odrowążów, który mimo iż historia odcisnęła na nim piętno mrocznych wydarzeń, dziś ponownie zachwyca i wzbudza podziw. Zgodnie z brzmieniem lokalnej legendy, w 1183 roku na świat przyszedł tam Jacek, późniejszy święty, patron diecezji opolskiej. Kierując się w stronę pałacu, podążycie pięknym parkiem przypałacowym z uroczym stawem. Dziś w Kamieniu Śląskim znajduje się sanktuarium świętego Jacka z kaplicą. Dopełnieniem kompleksu pałacowo-sanatoryjnego jest brama dzwonów. Brama mieści 8 dzwonów zwanych dzwonami pojednania i pokoju. Latem popularny jest ogród Kneipa, który znajduje się naprzeciw recepcji. Jest wyposażony w granitowe naczynie do moczenia rąk oraz w dwa brodziki do brodzenia w oligoceńskich zimnych wodach. W Kamieniu Śląskim można poczuć się także jak prawdziwy rajdowiec. To za sprawą Silesia Ring, czyli najnowszego toru wyścigowego w Polsce. Na torze odbywają się różne imprezy sportowe. Organizowany jest też Open Track, w trakcie którego każdy może sprawdzić swoje umiejętności jazdy po torze wyścigowym z prawdziwego zdarzenia. A jeżeli wolicie spokojniejszy odpoczynek, to czeka na Was Karolinka Golf Park, czyli najbardziej zielone pole golfowe w Polsce. To niezwykłe miejsce spotkań w wyjątkowych okolicznościach przyrody. To idealna propozycja dla miłośników tej dyscypliny, jak i dla osób, które dopiero chcą rozpocząć przygodę z tym sportem. Czeka na Was 18 dołków wkomponowanych w sosnowy las, ale też strefy nauki do ćwiczeń. Ośrodek oferuje lekcje z trenerem na każdym poziomie zaawansowania. To jedyne takie pole golfowe w kraju, które jest zlokalizowane zarówno w lesie, jak i w parku, co czyni je wyjątkowym miejscem do gry i relaksu.
Po całym dniu atrakcji wrócicie natomiast do stajni Borycz, gdzie będziecie mogli cieszyć się ze wspólnie spędzonego czasu. Możecie odpoczywać w naszych apartamentach lub spacerować po ośrodku, podziwiając jego piękno i uroki natury. Będziecie mogli także skorzystać z możliwości popływania rowerkami wodnymi po naszym pięknym stawie, przy którym jest też mała plaża. W naszym ośrodku jednak nie tylko odpoczniecie i zbierzecie siły na resztę roku, ale też możecie pod okiem instruktorów usiąść w siodle. Na terenie ośrodka znajdują się 3 stajnie, hala oraz plac zewnętrzny. W dodatku ujeżdżalnia jest zadaszona, dzięki czemu jest dostępna przez cały rok.
W niedalekiej odległości od naszego ośrodka leży natomiast Ozimek. Najważniejszym zabytkiem jest żelazny łańcuchowy most wiszący na rzece Mała Panew. Został on oddany do użytku 12 września 1827 roku. To najstarsza na świecie tego typu konstrukcja, zachowana do dzisiaj w oryginalnym stanie. Most w całości wykonany z żelaza, odlewów żeliwnych, elementów kutych i walcowanych, co czyni go wyjątkowym i było powodem wpisania tego zabytku na Narodową Listę Pomników Historii. Koniecznie musicie odwiedzić również Muzeum Hutnictwa Doliny Małej Panwi, które powstało w 2012 roku z inicjatywy Stowarzyszenia Doliny Małej Panwi. Na ekspozycji stałej prezentowane są dzieje hutnictwa w Dolinie Małej Panwi od starożytności do czasów nowożytnych. Można zatem zobaczyć zabytkowe wyroby, bogatą kolekcję żeliwa artystycznego, ikonografię czy dokumenty kartograficzne dotyczące historii hut.
A gdy będziecie chcieli przenieść się do czasów, gdy po ziemi chodziły dinozaury, też będziecie mieć taką możliwość. W jednym miejscu czeka na Was mnóstwo atrakcji. Możecie odwiedzić tunel czasu oraz pawilon paleontologiczny, który chroni najcenniejsze skamieniałości w miejscu ich odkrycia. W parku dinozaurów czekają na Was natomiast rekonstrukcje mezozoicznych płazów i gadów, a każdy z nich jest naturalnej wielkości. Oprócz tego na terenie Jura Parku jest jeszcze prehistoryczne oceanarium, park ewolucji oraz park rozrywki. Po całym dniu zwiedzania możecie się natomiast zrelaksować na plaży z licznymi atrakcjami wodnymi. A jeśli macie ochotę na nieco dłuższą wycieczkę rowerową, to koniecznie musicie wybrać się nad Jeziora Turawskie. Trasa jest pełna zapierających dech w piersiach widoków wzdłuż lasów, jezior czy plaż. A na miejscu czekają na Was 4 jeziora.
When you look my way, it's clearer in my mind.
Można spacerować, pływać, żeglować, biegać, jeździć na rowerach, skuterach wodnych i nie tylko. A wszystko w otoczeniu pięknej, dzikiej przyrody. Ścieżki prowadzą między innymi wzdłuż wałów, tak więc niesamowite widoki są gwarantowane. Sama historia tego miejsca jest niezwykła, ponieważ zbiornik turawski zbudowano w latach 30. XX wieku, aby umożliwić regulację poziomu wody na Odrze. W tym celu konieczna była likwidacja oraz przesiedlenie mieszkańców kilku miejscowości oraz ich przysiłków. Teraz Jeziora Turawskie tętnią życiem i są jedną z największych atrakcji turystycznych regionu. Nad Jeziora Turawskie prowadzą najchętniej wybierane przez Opolan trasy rowerowych wycieczek. To także raj dla biegaczy, zarówno amatorów, jak i zawodowców. Wokół jeziora organizowane są różne biegi, między innymi nocny maraton. Dla naszych gości oferujemy indywidualne trasy pieszo-rowerowe, dzięki którym nie pominą Państwo żadnego ciekawego miejsca. Trasy można używać na zegarkach sportowych oraz smartfonach.
You know the time stands still when you look my way. It's clearer in my mind with every song.
A po całym dniu wrażeń wrócicie do stajni Borycz, która również po zmroku ma sporo do zaproponowania.
Wieczorem możecie odpocząć przy ognisku, piekąc kiełbaski i spędzając czas w gronie najbliższych. Możecie odwiedzić także naszą piwniczkę, która jest świetnie zaopatrzona w lokalne trunki. Odkryjecie tam smaki regionu, degustując wyjątkowe wina i piwa. Przeżyjecie niezapomniane chwile w naszej altanie, w otoczeniu przyrody, w blasku świec i grzejąc się przy kominku. Będzie klimatycznie oraz bardzo romantycznie. Przekonacie się, że apartamenty Borycz to miejsce, gdzie wieczory są równie magiczne jak dni.
Nasz ośrodek będzie idealnym miejscem do wypoczynku nie tylko dla miłośników koni, jazdy na rowerach lub biegania. Będziemy również świetną bazą wypadową dla wędkarzy. Blisko Boryczy znajduje się bowiem łowisko Barwinek. To prywatny, zadbany staw, w którym można złapać naprawdę duże karpie i amury. Jego położenie pozwala na odpoczynek od miejskiego zgiełku w ciszy i spokoju. W dodatku nie będziecie potrzebowali karty wędkarskiej.
Warto pamiętać, że Stajnia Borycz to ośrodek całoroczny. Odkryjcie zatem magię zimowego wypoczynku. Gdy nasz teren pokryje się białym puchem, przypomina krainę z baśni, która po prostu zaprasza do spacerowania i zabaw na śniegu. Wieczorami można się już naprawdę rozmarzyć, szczególnie gdy budynki rozświetlą klimatyczne światła. Wtedy też szczególnie docenicie naszą strefę spa, w której czekać na Was będzie jacuzzi z gorącą wodą oraz nasze sauny. Relaksując się, możecie podziwiać zimowe widoki za oknami. Rozgrzać również będziecie się mogli przy kominku w naszych apartamentach, ale także w altanie, która również zimą zaprasza do odpoczynku i ma swój urok. Zimą oferujemy także prawdziwe zimowe atrakcje dla najmłodszych, którzy mogą skorzystać z naszej specjalnej oferty przygotowanej na ferie. Organizujemy kuligi, zabawy na śniegu, a nasz staw zamienia się w prawdziwe lodowisko. Teraz czas na Was i na Waszą historię. Odkryjcie magię tego wyjątkowego miejsca, doświadczcie bliskości natury, komfortowych apartamentów i niezapomnianych chwil spędzonych z rodziną. Przyjedźcie i przekonajcie się sami, że apartamenty Borycz zapiszą się w Waszych wspomnieniach.